To rzeczywiście ciekawy pomysł na rozwój turystyki, ale też taki idący chyba z duchem czasu. Czasu, który biegnie nam coraz szybciej, bo to jednak tempo życia we wszystkich regionach w naszym kraju, ale w Europie przyspiesza, więc czasami jest dobrze zwolnić, a ta koncepcja właśnie takiej spokojnej, powolnej turystyki, zresztą w tym znaku tego stowarzyszenia Cittaslow jest ślimak, który też pokazuje, że turystyka to jest taki moment, gdy można trochę zwolnić. Myślę, że to dobra koncepcja, wielu się to spodoba. Zresztą w wielu obszarach życia to też jest taki element, który się pojawia, no, chociażby w kuchni cała filozofia slow foodu, który się świetnie przyjmuje w różnych częściach naszego kraju.